Witamy Was w kolejnym odcinku na kanale ARIVI. W tym odcinku będziemy się tepać do gildii, patrzeć, co te gildie robią, jak sobie radzą dwadzieścia cztery godziny po starcie. I dzisiaj ze mną jest Bartek
Siemanko wszystkim.
i Smurfik.
Hello.
No i Bartek ma dla Was konkursik, tak?
Tak jest, zostawcie swój nick w komentarzu. Myślę, że możemy zrobić konkurs, nie wiem, na przykład na pakiecik gamera.
Okej, grubo, grubo.
Eee, także, także fajny konkursik. I co standardowo, co ile tam zawsze było lajków, jakaś ranga?
Co pięćdziesiąt lajków, co pięćdziesiąt lajków.
To co pięćdziesiąt lajków, e, ranga elita. Także lajkujcie i wpisujcie swoje niki i wyniki przy następnym filmie.
Dokładnie tak. No i Smurfik.
No i co, no możemy chyba przejść do pierwszej gildii.
Chamy.
Zobaczmy, co tu chamy robią. No.
Hamiska, hamiska. Widzę, że przygotowują kuboid pod nową, nowy rozmiar.
No. No tutaj.
Tych z góry to w sumie mają tylko żółwika zrobionego, tak fosy ani nic, patelni samej w sobie nie ma jeszcze z tego co widać.
Tutaj nachos coś działa, jak się tepniecie, coś tu buduje.
A, no.
Nachos? Gdzie jest nachos? O tu.
One, one nachos.
O, i go...
O i dostał.
O, Deksik go dojeżdża.
Deksik go napadł, Deksik go napadł!
<laughs> Szybkiego liścia dostał, kurde.
Ja zobaczę, czy coś w kwadracie mają.
Oj.
No pokoje mają zrobione, kwadrat nie wykopany do końca jeszcze. Trochę zostało.
Lider jest na serwerze?
G info chamy.
Francuzik jest, ale jest chyba wędzie, bo nie da się do niego tepnąć.
Oni tutaj fosy raczej nie będą robić, z tego co widzę, bo mają, kurde, pokoje tak zrobione, więc tutaj fosy nie będzie.
No właśnie.
Ogólnie tu nikogo nie ma w tym kubie. Gdzie oni wszyscy się podzieli?
Mi się wydaje, że oni
Wszyscy,
Będzie pewnie.
wszyscy będzie. Raczej. Tutaj większość kopie.
wszyscy są online, a są wędzie.
Większość kopie. Znaczy no większość, no mniejsza połowa kopie, większość będzie. I tak leci, nie? Dzień na edycji. Można zostawić ba- Bartku jakieś skrzyneczki na kuboidzie.
Tu są. To czekaj, czekaj, myślę, gdzie to im to schować. No, czekaj. Bo jak oni mają G-doma, pewnie na dole sobie ustawili.
No raczej tak. To możemy na całym terenie kuboidu, nie?
Myślę, że może będzie git. Czekaj.
Gdzieś w ścianie czy coś.
Patrz, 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 czekaj, co my tam możemy im dać? Co zawsze dajecie?
Skrzyneczki. Skrzyneczki dajemy Bartku.
Dużo?
No tak z szesnaście myślę, że możesz zostawić.
Dobra. Niech mają tyle. Mają tak.
O, no i możesz to zabuduj tą dodatkowo z obsydianu jeszcze, może obuduj tą skrzynkę całą, żeby tak się w oczy nie rzucała.
O, elegancko.
O, no i klasa.
No.
Tutaj macie kordy skrzyneczki na F trzy pokazane. I my możemy przejść do kolejnej gildii.
Gildia P S P.
Dobra, G A T P P S P.
P S P? Pierwsze słyszę taki tag.
Ja też właśnie pierwszy słyszę.
To jest jakaś inna gildia pod inną nazwą, czy...
To są chyba, z tego co widzę, sluty. Tak, to są sluty.
Tak, żuber prezent.
To są sloty. No chłopaków ile tu jest? No troszeczkę ich jest.
Pokój teraz robią tutaj.
dwudziestu czterech.
Na rogu.
Ale, ale widzę, że większość gildii od kiedy zmieniliśmy rozmiar, to ma problem, żeby coś zrobić. Jakby w środku mają taki... Nic po prostu, nie?
No pustkę, pustkę. Nie ma... Projekt mogli mieć jakiś swój tam u siebie, na określoną ilość kratek, a teraz cyk pyk. To delikatnie mniejszy i jest to właśnie problem. Ale...
No ARIVI dwa zero, nie?
No tak, czas na zmiany. Grube zmiany.
Możliwe, że później będą przygotowywać kuboid pod przebity. Na razie coś kminią chłopaki, coś kminią.
Tu jakiś Maciek, Maciek sobie łowi rybki. Dobra, tu mają mało trochę ogarnięty kuboid, ale no coś tutaj im rzucimy, nie?
Może gdzieś w stonie. Tutaj wyżej nad nimi, żeby nawet nie widzieli tego. Gdzieś pod ziemią. On...
Bo jak ja wyjdę z Vanisha, to będą wiedzieli mnie, gdzie stoję, nie?
No to game jeden możesz normalnie wpisać, to myślę, że nie będzie problemu. Żeby zniszczyć bloki, postawić skrzyneczkę.
No, w tym grifie to może być ciężko znaleźć tą skrzynkę, więc okej.
Ale to i tak kordy pokazuje, nie? Na odcinku.
Tak, wiadomo, wiadomo.
Dobra, a tutaj jak postawię, chodźcie. Kurwa. Przepraszam.
<laughs> Tylko możesz ją postawić jakby za stonem, nie? Żeby jeszcze ciężej. O, dokładnie. Ja pokażę na F trzy kordy.
No i...
I kolejną gildią, Smurfik. O, ekipa. G A T P ekipa. Z tego co widziałem, oni mają
O.
A.
ogarnięte coś tam.
O, tutaj coś więcej, tutaj już widzę fossa jest, jajeczko tutaj.
O, tu musi być gruby jakiś prezent.
No, szczerze, z tych trzech imo najlepszy kuboid tak na razie.
Najlepszy, najlepszy.
Bo i tak, i kwadrat ogarnięty w miarę jest. No wiadomo, nie ma jeszcze koblarka, to dopiero jest pierwszy dzień. Ale pokoje są ogarnięte, wszystko w obsydianie. Góra tak samo w obsydianie. Fosa jest zrobiona, jakaś drzewkarka powstaje.
O, na górze też fajnie.
No jest klasa ogólnie. A w fosie
A może im schowamy na, a może im schowamy na drzewkarce na górze?
można będzie tak zrobić, tylko będzie trzeba zakoblować skrzynkę od góry, żeby tam nie podwędzili czegoś.
Tak. Czekajcie, ja tak zrobię.
Czy kiedy tylko patrzę, czy nikt nie wchodzi na drzewkarkę przypadkiem? Nie, nikt nie wchodzi.
Dobra, uwaga. Patrzcie tu, patrz.
Patrzę, cały czas obserwuję.
Pyk.
Też macie kordy, F trzy.
Elegancko.
Dobra, to zapytamy się na czacie, która gildia chce się pojawić w odcinku i zobaczymy, kto będzie chętny. Tylko ja mam taki słaby ten kolor na czacie.
O, gildia Fifka była pierwsza. G A T P Fifka.
A... Tak?
Tak, gildia Fifka była pierwsza.
G-info, Fifka.
O kurde, a to chyba kopacze jacyś sami w tej gildii.
O. To są nie, to są jacyś te parkowcy.
Ta.
No tutaj nic nie ma poza pokojem.
Nie, to ich, ich pomijamy.
No to...
Lol.
Tu to jest w ogóle tragedia. My tu byliśmy przecież w, Os w Gildii Osa. Tu skrzynkę chowałem.
Nie, nie byliśmy tutaj.
Nie, tutaj nie.
Pomyl-, musiałeś pomylić jakieś gildie.
Nie?
No tutaj nie byliśmy jeszcze. Żółwik jest.
Nie, tutaj nic nie ma.
Patrz.
Znikamy stąd.
<laughs>
No tutaj też idę.
Kto tam jeszcze napisał?
Jaka gildia w Smurfik?
Gekko. No niestety, no Gildia Osa sobie bez Luka Modricza nie radzi, no niestety. Bywa.
No tak.
Gekon.
Gekon, a zobaczymy S N. G A T P S N, bo tam jest cieniaka gildia, oni tam zawsze są zorganizowani.
O, tutaj, no tutaj też coś się dzieje.
Znaczy, jak patrzę, to wszystkich, kubo-, wszystkich praktycznie kuboidy są podobne, nie? No.
No nie, nie wiedzą jak grać jeszcze, no.
No też nie ma...
Nie wiedzą jak grać jeszcze.
Też nie ma się czego spodziewać. Można powiedzieć w pierwszym dniu, nie? Edycji.
To też prawda.
Mhm. Prawda.
Każda gildia na razie stawia na pokoje i jako taką górę, żeby było mniej więcej jak się bić, no i idzie kopać. W sumie idzie kopać to najważniejsze na ten moment. Ale patrzę, że chłopaki też lawę mają słabo wylaną, jeśli chodzi o gildię S N. Więc chłopaki muszą to poprawić delikatnie. Jeśli chcecie spokojnie kopać.
No.
Możesz, Bartek, zostawić S N-om jakiś prezencik.
Tak?
Mhm, myślę, że możesz zostawić. Tutaj możesz dać wrogu i zastonować ją całą. Po prostu. Ja pokażę kordy zbliżone.
Jeszcze dam perełkę, bo to na wagę złota teraz podobno.
Okej, okej.
Dobra, mamy tu skrzyneczkę. A ja może zrobię wyzwanie, napisz najwięcej wiadomości na czacie.
Dobrze, możesz.
Zobaczymy, zobaczymy, ile mamy osób na serwerze. Zobaczymy, czy to jest Sky, czy to jest Skyblock, czy jednak wojny gildii żyją. Wyślij jak najwięcej wiadomości. Jedna minuta. Uwaga.
Przyczek-, przeczekamy tą minutkę, zobaczymy, kto wygra. I możemy mu też wręcz dodatkową nagrodę, że na odcinku będzie.
Poszło. Dobra, dobra, dobra. Tepniemy się do niego.
Możemy tak zrobić.
No, chłopaki lecą mocno.
No, pokażę czat teraz, jak leci. Leci. I to nie jest tak, że każdy spami po jednej wiadomości, bo jest tam cooldown, nie?
No, parę sekund.
No. Czyli aktywność duża, więc zachęcamy do grania. Tak, zachęcamy serdecznie do grania na Arivi.
No, oczywiście.
Dokładnie tak.
Najlepszy serwer w Polsce oczywiście.
Ale to nie powiedział, że nawet w Polsce, w Europie tutaj już pod skalę masową raczej podchodzi.
O.
Mamy zagranicznych graczy.
A, Hypixel się chowa.
Dokładnie tak.
Dobra, zobaczymy dziesięć sekund do końca.
dziesięć sekund ostatnie.
Jakiś P D F O wygrywa, teraz nie. R X K S.
Ciągle się zmienia.
Majteczki. Uwaga, P D F O, bo to, z-, y, zobaczmy, co na czacie wyskoczy, bo scoreboard może... Uwaga, P D F O
P D F O.
P D F O.
wygrał.
Y, T P, P D F.
Brawo. Oj.
O, na spawnie. Kolega jest. No.
Mhm.
To możemy...
Nie tylko na spawnie.
Kurde.
Ale skrzydła to mógłby mieć Arivi, nie?
<laughs>
Tak?
Tak. Myślę, że P D F.
No dobra.
O, pokażę, żeby... Możesz włożyć, ja pokażę, że faktycznie zostały włożone.
Schowam.
O. Daję skrzynki zwykłe.
Tak?
Tak. <laughs> O, poprawka.
Dobra, ma teraz.
No i mamy.
Dobra, teraz postawimy wam jakąś skrzyneczkę na mapie. Chowamy tam jakieś fajne przedmioty i co, koordynaty damy na odcinku, czy, czy teraz na czacie, czy jak to wygląda, czy dopiero z odcinka się dowiedzą? Powiedz nam, Zedot.
Mm, może po prostu... Nie, wiesz co? Zróbmy to na bieżąco. Na bieżąco zróbmy. Gdzieś niedaleko spawnu.
Czyli podajemy i podajemy kordy.
Tak, i zobaczymy, kto tam pierwszy przybiegnie.
No dobra.
Zwykła platforma, myślę, że wystarczy.
Kurde, bo ten blok zniknie za pięć minut mi wyskakuje.
Myślę, że tu ktoś na pewno przybiegnie w ciągu pięciu minut, tak szczerze.
No, na bank.
To weźcie już, może napiszmy kordy.
To ja sobie przygotuję. Yy, tutaj mamy tak, minus trzysta dwadzieścia pięć, sto czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt cztery.
A jakby tak wodę rozlać, czy ona się nie rozleje tak, żeby mieli...
Nie rozleję.
Tak.
Nie no, muszę się podbudować.
No dobra, to coś tutaj im jakąś skrzyneczkę dajemy, może...
Dobra, ja sobie przygotowałem już.
Yy, może im damy...
Jakąś trapeczkę może.
Zdrapeczkę, no dobra.
A może jakiś e, chapter boxik chociaż jeden.
Albo chapter boxik.
Dobra, dobra, wkładamy. To co damy? Tak, może zdrapeczki.
O kurde, zobaczę, że Bartek, Bartek grubo leci, no.
Czekajcie. O, trochę, trochę grubo polecimy, co?
I
No ze, ze mną odcinki są na grubo. Albo dobra, jak mówicie, że za dużo,
To wartość tej skrzynki to aktualnie była przed chwilą chyba no, ze sto złotych, no.
to może damy tak.
osiemdziesiąt pięć.
no tak może być.
No tak będzie w porządku.
I co? Na czacie pisać już?
No, można pisać chyba.
Tak, możesz podać kordy.
Dobra, to piszę. Oj, też mam taki szary, dziwny kolor. Zobaczymy.
Zaspam może tym, żeby zobaczyli.
Tak, zaspam, zaspam.
Ciekawe, czy wszyscy mają włączone. O, ktoś napisał kordy.
Oj, oj. Tutaj o minusie zapomniał.
No minusie, ale on myślał, że to trzeba przepisać. No ale może...
A few moments later.
O, biegnie ktoś, jest ktoś. Jest Paul...
O.
Paulinka, jest. O, jeszcze jeden, Mateuszek.
Kurwa, ja go...
Oj, Mateuszek.
Dobrze, dobrze, szybko, bo ja ich zepchnę, jak ktoś będzie tak szybko.
<laughs> Ej, patrz, rywalizują.
<laughs> Oj, walczą. Oj, chamy tutaj. Mateuszek chyba będzie pierwszy.
Podjazd robi.
Ma...
Ja.
Oj, no i Paulinki przegonili niestety. Chłopaków, ktoś dobiega
Ale ktoś, proszę.
O, TikToker, Rary, z Unity składu.
jeszcze. Gekon jeszcze biegnie.
Nie, nie zdążę już. Perełka jakaś musiałaby tu polecieć z nich.
Nie wiem, co chamy to przejmą.
Tak, bez problemu.
No
Mateuszek
Właśnie, Rary
nie.
już praktycznie na samej górze jest.
Oj!
O, perełka poleciała. O!
Oj!
<laughs>
Za... Z Hapas poszedł na tę, na skrzynkę i...
No i Mateuszek. Patrzył się może.
Możemy się pokazać.
No dobra, więc w tym odcinku to na tyle. Pokazaliśmy wam trochę, trochę gildii na serwerze, rozdaliśmy co nieco. No i pamiętajcie o, o konkursie, pakiet gamera jest w grze, także zostawcie nick. Zos- Zostawcie swoje niki, bo też co, ile tam pięćdziesiąt lajków było, czy sto dwadzieścia?
Tak, co, co pięćdziesiąt, co pięćdziesiąt.
Co, co pięćdziesiąt lajków elita i pakiecik gamera o wartości sto pięćdziesiąt złotych. Także no jest grubo.
No i co, zapraszam na serwer.
Także like, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszamy na serwer.
I najważniejsze, grajcie na serwerze. Pozdro.
Tak, Arivi dwa zero to potęga.
<clears throat> Ciao.